Nadal nie zrobiłem żadnej muzyczki na wstęp, więc
Nawet się nie przebrałeś, wiesz co, chodzisz cały tydzień w tym samym ubraniu.
tak. I w ogóle ta bluzka jest nadal za dużo.
Ale bo ty planujesz, właśnie, bo Edwin planuje jeszcze schudnąć.
Ale na razie przytnąłem ze 2 kilo.
No może, bo dobrą pizzę twój tata zrobił. A w sumie to nie twój tata.
No dobra. Co tam dzisiaj, Sara, przygotowałaś na tapet?
Że czy lubisz ludzi miłych?
No oczywiście, przecież sam jestem taką osobą.
Tak. I zauważyłam, ostatnio jak sobie czytam taką książkę Zaufarium, którą bardzo polecam, autor tej książki, Miłosz Brzeziński, tam wspomniał, że tak naprawdę nie potrzebujemy w swoim życiu nie wiadomo jakich geniuszy ekscentrycznych, którzy jedną myślą po prostu wchodzą, taki Sherlock wchodzi do pomieszczenia, do firmy i mówi: to jest źle, to jest źle, ty jesteś zły i oni wszystko dostrzegają i naprawiają błąd, ale jednocześnie są, wiecie, to jest jakiś Sherlock albo jakaś chyłka z serialu, że antyspołeczni, nikt ich nie lubi, ciągle przeklinają, najlepiej mają jakieś problemy psychiczne i zapijają to alkoholem albo innymi używkami i w ogóle są tacy wredni.
Antyspołeczni.
Tak naprawdę fajnie się ich ogląda na ekranie, ale nikt by nie chciał być z taką osobą w związku albo się z nią przyjaźnić.
No tak, to prawda.
Tak naprawdę potrzebne są nam osoby, na których możemy polegać, które może nie są totalnie geniuszami, ale chcą się nauczyć i są miłe i ważniejszy jest jakby ten duch zespołu niż ta jedna wybitna jednostka, która na wszystkich krzyczy.
Tak. Czyli jakie osoby, jaki okres?
Spolegliwe.
A to jest słowo, które bardzo Sarze przypadło do gustu.
No i właśnie, tak. I jak jechaliśmy na Hel, to słuchaliśmy taki kryminał Poryw. Średnio mi się szczerze mówiąc podobał, ale jego akcja toczy się w Łodzi i chyba to mnie kupiło już, że zaczęłam dalej słuchać. Między innymi na Piotrkowskiej. No i tam ta główna bohaterka jest policjantka. Trochę mam wrażenie, że to jest na takiej kanwie, bazie jak Chyłka pisana, czyli mamy kogoś tam w swojej robocie bardzo dobrego, wybitnego wręcz, wiele poświęci dla tej pracy, więc tu jest super, ale jednocześnie życie osobiste kuleje i jest pełno problemów i przeklina i pije alkohol i tak dalej. No,
Nie no, to, że ktoś przeklina, to jeszcze nic złego, Saro.
nie, bardziej chodzi mi o całość, o jakby jak taką postać rysujesz.
Mhm. No wiem.
W mojej głowie. Samo przeklinanie jest super, jest cudowne.
Jest super.
No. No dobra. I potem dla kontrastu, jak byliśmy na Helu, Edwin przypadkiem w sumie, znaczy nasz przyjaciel kazał mu,
Nie no, powiedział, polecił mi pewien film, który sobie mogę obejrzeć. Mówi, tam na Apple TV jest, to sobie obejrzyj i najwyżej na 7 dni sobie weźmiesz i później ten anulujesz. No i tak zrobiłem, ale wiadomo, jak to jest z takimi okresami próbnymi, często zapominamy ich anulować. No i też tak się stało. Zatem mówimy, skoro już zapłaciłem, no to wykorzystajmy to.
I zobaczmy.
Tak. I tam był taki serial, o którym słyszałam, że jest dobry, ale komediowy. I tak, no wiadomo jak to jest, no, komediowy serial, no już wiadomo, trzeba oglądać same ambitne produkcje o tym, jak się ludzie mordują albo są nieszczęśliwi i mają problemy w życiu. No ale dobra. Serial się nazywa Ted Lasso. I jak zaczęliśmy go oglądać, to po prostu płakaliśmy ze śmiechu i ze szczęścia i z radości jednocześnie.
Jednocześnie.
To było... Dawno, dawno się tak dobrze nie czułam po jakiejkolwiek, nie wiem, produkcji, wytworze kultury. I chciałabym wam po pierwsze bardzo polecić ten serial, ale po drugie mam taką myśl, że ten serial, jak się go ogląda, to się myśli, że chce się być taką osobą, jak ten główny bohater.
No nie wiem, być może inni tak nie mają, ale ja tak z Sarą miałem, bo jakby weryfikowaliśmy swoje odczucia na bieżąco. Czasem wręcz zatrzymywaliśmy serial po to, żeby sobie omówić to, hej, ja tak chcę, albo ej, to mi się bardzo podoba, ale to jest super. To, że ty możesz swoją pozytywną osobowością motywować innych i sprawiać, żeby oni mieli lepsze życie i czuli się lepiej. I to było super.
I serial ma fajną bazę wyjściową, bo dzieje się w Londynie, w Wielkiej Brytanii. No i mamy zespół taki podupadający piłkarski, który gra w Premier League i potrzebują nowego, tego głównego trenera, nie wiem, selekcjonera, czy tam, no tam mówią trener. No i właścicielka klubu sprowadza takiego trenera z Kentucky w Stanach Zjednoczonych, ale on trenował futbol amerykański, który się trochę różni.
Troszkę różni, no. I nie ma pojęcia o piłce nożnej.
Nie ma pojęcia o piłce nożnej, no ale zdobył tam jakieś, nie wiem, mistrzostwa czy coś, więc go biorą. Tak naprawdę ta właścicielka chce, żeby ten klub upadł. To nie jest spoiler.
Nie?
Nie, bo to już się dowiadujemy zaraz w pierwszym odcinku.
Aha.
Nie będę zdradzała, co jest dalej.
A, myślałem, że później.
Więc ona chce, żeby on upadł. No i ten sam Ted, wiadomo, to zabawne, takie typowo komediowe są te różnice, że on nie wie, co to jest spalony, albo
Tak, że są połowa, a nie kwarty i że są dwie, nie trzy i że w ogóle to on...
dwie połowy,
No takie różnice jeszcze pomiędzy też Ameryką a Anglią.
tak, herbata to jakieś popłuczyny i tak dalej, ale jednocześnie jest taką osobą właśnie spolegliwą, interesującą się innymi, chociaż dręczoną przez własne demony. I dawno nie miałam takiej radości z serialu i tak sobie pomyślałam, że dlaczego sobie to robimy? Dlaczego nie dajemy więcej takich fajnych ludzi nie wiem, do seriali, do książek? Dlaczego tak lubimy patrzeć na te osoby, które są takie wredne i niemiłe i no.
A, no tak. Wiesz co, teraz mi się tak przypomniało, że był taki gościu, który jest aktorem, a on ma jakieś polskie korzenie i on zrobił na YouTubie taki...
Taki kanał, on się chyba nazywał Something Good News, kojarzysz?
Mhm.
I on tylko pozytywny.
John Krasiński, znaczy pewnie to się mówi po angielsku, mówi tak.
John Krasinski, no. I on zrobił coś takiego na zasadzie takich wiadomości, ale takich pozytywnych, że tutaj się coś stało dobrego, no bo to też jest podobnie w wiadomościach, które karmią nas. I ja myślę, że ty zaraz nawiążesz do tej książki, którą słuchałaś, o wiadomościach, dlaczego lubimy słuchać o złych rzeczach.
O matko, zapomniałam, ale coś mi tłucze się po głowie.
No to zaraz cię spróbuję naprowadzić. I tam była taka koncepcja, że tam są same dobre rzeczy, prawda?
Mhm.
A teraz ta druga strona, czyli mamy wiadomości tylko źle.
Mhm.
Na przykład tutaj cię naprowadzam, że kursy na akcji spadły o ileś.
A,
No nie? No nie? Widzisz?
tak, dobra, już wiem, już pamiętam. To było o książce o pieniądzach, że jak się zrobiono w ogóle taki eksperyment, że załóżmy bierzemy trzy osoby, które tam mają oszczędności, no i te tam akcje w Stanach Zjednoczonych i która jakby po latach najwięcej zarobi.
No proszę.
Ta, która jakby nic nie robi z tymi pieniędzmi, ta, która sprzedaje dokładnie tak, jak tam każą ci wszyscy w wiadomościach, że te rosną, te rosną, a trzecia nie pamiętam, co robiła. No ale w każdym razie wyszło to, że wygrywa ta, która nic nie robi. Bo chodziło o to, że na przykład załóżmy, że nie wiem, mi się na przykład, ja mam komputer na Windowsie i nie wiem, czemu tam oni mają jakiś tam swój ten system, że takie wiadomości się wyświetlają na pasku tam na dole, na przykład, że idzie ochłodzenie czy coś tam. I są te na przykład minus ileś tam tych, nie wiem, jak to się nazywa, procent, indeksy, nie?
Indeksy.
O, wielki minus. Ale jednocześnie nie mówią o tym, że coś rośnie, bo złe wiadomości sprzedają się o wiele lepiej, chociaż...
No właśnie, dlaczego? To jest klucz w tej całej historii.
A to zapomniałam, ale ci mówiłam, <laughs> przypomnij sobie.
No właśnie, to było... Ja, wiesz, ja tak bardzo dobrze nie pamiętam, dlatego ja tak próbowałem wyciągnąć to z ciebie. Ale jest tak, że my jako ludzie...
A, no my jako ludzie potrzebujemy złych wiadomości. Lepiej wiedzieć i być przygotowanym, bo tego jakby trochę od nas ewolucja wymaga. Lepiej się nastawić, idziesz do lasu, nastaw się, że tam będzie krwiożerczy dzik, który cię zaatakuje, bo dzięki temu będziesz przygotowany i wygrasz z tym dzikiem, <laughs> niż idziesz, o, nic się nie dzieje, co tam w krzakach, a umarłam, nie?
No.
Tak, tylko że ewolucja nie przewidziała, że w XXI wieku my będziemy tak bardzo bombardowani wiadomościami, a media i osoby tam pracujące to no, wykorzystują dla własnego zarobku.
No po prostu. W ogóle jak ktoś by tutaj nie zauważył, to my z Sarą działamy w takim tandemie. Ja jestem wyszukiwarką i katalogiem informacji w jej głowie, a jak ona mi coś czyta i mówi, to ja to pamiętam, co mówiła i potrafię ją naprowadzać, jak zresztą widzieliście.
To tak często w życiu tutaj naszym mamy.
Jak tej włóczce.
No i dlatego myślę, że to może być trochę odpowiedzią na to twoje pytanie, dlaczego my tak bardzo chcemy w takiej popkulturze wrzucać te negatywne postacie i w ogóle z nich robić superbohaterów.
A żeby być... Nie, dlaczego?
No, że lubimy te złe wieści.
Lubimy te złe wieści?
Zło
Znaczy, to jest trochę fascynujące. Ja na przykład miałam taki moment, wiesz, wyszły nowe Gwiezdne Wojny i totalnie, wiesz,
podnieciła się.
Benem Solo, nie?
Tak.
Znaczy tym Kylo Renem i tam jest duża frakcja fanfiction, czyli takich opowiadań i ludzie się... W ogóle często jest tak, że faktycznie ten zły bohater jest lepiej napisany, ma lepszą historię niż dobry, bo dobry to jest, wiecie, jak Harry Potter wchodzi cały na biało, jesteś wybrańcem i masz wszystkich uratować. I na tym się kończy jego głębia tej postaci, nie? No super, ale dlaczego, po co, jakie tam i tak dalej. A zły bohater często coś go doprowadziło do tego, że stał się zły. Czasem mu się udaje naprawić swoje błędy, nie? Czasem nie. I dlaczego, co nim motywuje? W ogóle jak na przykład słuchamy kryminałów, to zawsze najważniejsze jest pytanie. Dlaczego?
Kto zabił? <laughs> W kryminałach kto zabił? To jest najważniejsze pytanie. No, ale...
Ale jak już wiesz, kto zabił, to dlaczego? Na przykład wczoraj skończyliśmy słuchać tego kryminału Milczenie, no i wiedzieliśmy już, kto zabił, ale dlaczego? Zabić dla zabicia po co? Musiała tam być jakaś, wiesz, ta ciekawość nasza, nie?
No tak, musiała być zaspokojona, ale jak już mówisz o milczeniu, to w ogóle polecam sobie wyszukiwać, bo można filtrować książki po lektorze. No, jak ktoś lubi słuchać, to Filip Kosior. Świetny lektor.
Tak.
Mógłby czytać Strażnicę, ale nie będziemy, ale tego wątku nie będziemy tak kontynuować.
Z podziałem na głosy, ale...
Natomiast jako lektora tak, super. Myślę, że obecnie u mnie top.
Mhm.
Wśród lektorów nawet Gosztyłę pobija i jeśli ktoś trochę słucha książek, to no to myślę, że to jest duże, duże wyróżnienie.
Mm.
Co?
Tak, i tak jakby podsumowując ten temat bohaterów pozytywnych i negatywnych, to myślę, że warto po prostu zachować równowagę, żeby mieć świadomość, że mogą być też poczciwi, spolegliwi bohaterowie i że się możemy od nich czegoś uczyć. I dlatego bardzo polecam serial na Apple TV, chociaż ja nie mam nic od Apple'a, oprócz Apple TV w tej chwili przynajmniej. Ted Lasso. A dlaczego mówię o tym, że nie mam? Bo się leżeliśmy sobie i oglądaliśmy w telewizorze to i mówię do Edwina, dobra, chodźmy do pokoju, włączymy na tablecie. Edwin mi mówi, że się nie da. A ja mówię, jak kurde się nie da?
No patrz, otwieram sobie telefon na Androidzie, sklep i tu sobie wpiszę teraz Apple TV.
I wyświetla mi się Disney+. Plus.
Co? Tak, no to wytłumacz, dlaczego nie masz Apple TV?
No bo mam telefon na Androidzie, no.
Ale w telewizorze masz, a nie masz telewizora od Apple'a.
No bo nie mają. No bo, no tak, ale jakby na Android TV to jest najpopularniejszy system. Nie ma konkurencji. Za bardzo, no.
No.
Nie masz telewizorów z Apple OS.
Tak, Edwin mówi, no to sobie muszę kupić iPhone'a. Ja mówię, takiego wała.
Po to, żeby <laughs> doświadczać dysonansu podecyzyjnego.
Nie.
Przecież doświadczenie dysonansu podecyzyjnego jest bardzo fajnym doświadczeniem.
Tak, znaczy, żeby nie było, bo zaraz pewnie tu się w komentarzach uruchomi jakiś fan iPhone'ów. Ja nie mam nic do iPhone'ów, ja po prostu nigdy nie mam, nigdy nie czułam potrzeby.
Nie mam nic z iPhone'ów nawet.
Jakby cały ten bilans zysków i strat
Jest ci obojętne.
jest mi obojętny,
Ale jakbyś sobie kupiła iPhone'a, to byś powiedziała,
to bym musiała przejść do tej sekty, bo ponieważ parę razy już powiedziałam, że po co mi iPhone, niepotrzebnie wydane pieniądze, nie chcę tego, więc w momencie, jakbym teraz przeszła, to bym miała taki dysonans, żebym musiała wszystkim opowiadać, że to jest najlepsza rzecz na świecie. To tak działa, mówię wam.
no tak działa, ale każdemu, komu to powiesz, to nie.
Kupiłam Thermomixa.
Cicho, Sara, ty w ogóle wchodzisz na takie tematy bardzo drażliwe i niektórzy słuchacze będą poczuli się oburzeni.
<laughs> Ale akurat ja uważam, że Thermomix jest super, ale ja nigdy nie czułam, tak, ja nigdy nie czułam potrzeby go mieć, chociaż widziałam w akcji, mówię, super, ale nie, Thermomixa, ale 6000, no garnek, ale upiecze ci chleb.
Tak samo jak iPhone. iPhone'a? To nie... I poszatkuje, pomiesza i usmaży i upiecze. No co ty? I na parze jeszcze.
Naparzamy się, tak.
Właśnie widzisz, chodzi o to, że jedno i drugie...
Chodzi o to, że jestem sknerą po prostu.
Tak, ale jakby jedno i drugie to jest super sprzęt.
Oczywiście.
No. I tyle.
Ale przez to, że tyle razy mówiłam, że nie, to tak właśnie działa.
To teraz po prostu nie może, ale to już jest inne zjawisko psychologiczne niż dysonans poznawczy.
Jak już się na...
To, że jak już raz powiedziałaś, że nie, to teraz nie możesz się złamać. I to nazywa się czym?
Upartością.
Wartością, dokładnie. Dokładnie tak. Takie zjawisko psychologiczne. <laughs> No. Tak to jest. Jeśli chodzi jeszcze o tę produkcję, co oglądaliśmy, mnie mocno wciągnął serial Rozdzielenie, choć akcja początkowo bardzo powoli się rozkręcała i trochę przynudzało, także oglądałem te odcinki klejąc sobie domek dla lalek swój, to dopiero później było tak, że nie mogłem się oderwać. Wręcz zarwałem nockę. Co mi się zdarzyło, jak oglądaliśmy Teda Lasso <laughs> drugi raz.
No.
Co jeszcze obejrzeliśmy tam?
Zaczęliśmy o tego Fincha.
Fincha? Tak, to fajny film. Nic nie powiem więcej, ponieważ
Zmęczysz. I ten For All Mankind? Coś takiego?
tak, ale to mi polecał znajomy i on ciebie bardziej wciągnął niż mnie.
Tak, ja go dokończę. To jest taki serial, w sumie nie chcę też mówić, ale to jest taki sci-fi alternatywny.
Alternatywna rzeczywistość, więc tam nic się nie dzieje, że kosmici i obcy, ale alternatywna rzeczywistość, bo to nie USA stają na Księżycu pierwsi, tylko ich główny konkurent.
I teraz tak. Zaczęliśmy oglądać Morning Show, póki jeszcze mamy przez ten miesiąc to Apple TV. To jest taki serial, który się dzieje w... No jest jak ten program poranny, ale Dzień Dobry TVN, tylko w Stanach, więc wiadomo, że znacznie większy rozmach. No i mają swoje wszystkie takie zagrywki, roszady i tak dalej.
Mhm.
Bardzo obejrzeliśmy, ty to tak oglądałeś jednym okiem, nie? 5 odcinków, mam wrażenie, że jest bardzo nierówny, że są momenty, że jest mega fascynujący, a potem jest taka cały odcinek, co nic się nie dzieje tak naprawdę.
Aha. No tak, jakby ktoś pytał, kiedy mamy na to czas, to często wygląda to tak, że po prostu coś innego robimy i sobie to tam leci w tle, coś patrzymy, bo ja teraz na przykład obejrzałem sobie ten serial Inwazja, który mi się bardzo podobał do pewnego momentu. Też jest na Apple TV.
Co mi się nie podoba na Apple TV?
Tak. Oj, to mi się bardzo nie podoba.
Ojejku, dlatego nigdy nie kupię sobie iPhone'a. <laughs>
<laughs>
Na przykład tam się wyświetlają jakieś tam filmy, które mają i na przykład jest, że ten Top Gun Maverick. Jak bardzo to chciałam obejrzeć i miałam okazję iść do kina. No i niby mam Apple TV, zapłaciłam. Klikam, a tam jest jeszcze, że muszę co zrobić, jeszcze coś dodatkowo zapłacić.
Jeszcze coś dodatkowego. Abonament w abonamencie.
A spadaj sobie, poczekam, aż będzie na HBO.
Pewnie niedługo.
No.
Ale dostępny jest na tej nowej ukraińskiej platformie, która weszła i tylko zapomniałem nazwy, gdzie kosztuje 5 zł miesięcznie.
Mówiłeś mi, ale zapomniałam.
Tak.
Pewnie na Spider z Webie będzie napisane o tym, nie?
Albo na Antywebie. Tak. I tam jest ten film można wykupić dodatkowo za 10 zł. No to też nie jest dużo.
Tak, ale ponieważ i tak mam bardzo dużo rzeczy do robienia i oglądania, więc naprawdę wystarczy mi poczekanie, aż się pojawi coś na HBO.
No.
A propos HBO i już kończąc, to był Sylwester, czy nie, 6 stycznia oddaliśmy dzieci do babci i zrobiliśmy sobie,
O, a nie mów, co robiliśmy, jak oddaliśmy dzieci.
ja mogę powiedzieć, co robiliśmy, bo spędziliśmy ten dzień jak ludzie po trzydziestce. Ja przez cały dzień malowałam obraz.
A, tak, tak.
Edwin przez cały dzień sklejał domek dla swoich lalek.
Jeśli będziecie chcieli go zobaczyć kiedyś, to może na Facebooka wrzucę.
Tak, i jednocześnie oglądaliśmy bardzo złe filmy na HBO.
Co to było? A, tak!
Ale one naprawdę były złe, ale one były idealne do takiego, my coś tam sobie robiliśmy, one leciały w tle. No i leciał ten Morbius, który jest podobno tak, tak zły, że go z kin wycofali, taką plotkę słyszałam.
I to była słuszna decyzja.
O matko, jakie to było złe!
<laughs> Ale obejrzeliśmy.
Tak, albo paskudne.
No, znaczy, wiesz, ciekawe jakby go zmontowali inaczej, czy nie byłoby lepiej. Czy to nie była kwestia montażu, bo samo nakręcenie, no, było całkiem spoko.
Znaczy pod względem technicznym tak, tylko cała historia jest jakaś taka porąbana.
Porąbana. Och, dobra, wystarczy na dzisiaj, Saro. Przedłużyliśmy czas antenowy i nie zostanie miejsca dla reklamy.
Dobrze. A Luna?
Luna będzie w następnym odcinku.
Chodź tu. Chodź, chodź.
Tak jest, więc do zobaczenia, drogie światusy. Cześć!